Powitać Państwa na tym dzisiejszym wyjątkowym wydarzeniu. Bardzo się cieszymy, że są Państwo tutaj z nami na rynku wodnym w Zamościu. Zgodnie z naszą obietnicą zapraszamy Państwa do wspólnego patriotycznego śpiewania. Może na początek kilka takich ważnych informacji. Po mojej lewej stronie, po Państwa prawej znajduje się telebim. On jest po to, abyśmy wspólnie razem mogli zaśpiewać te utwory. Te słowa utworów będą się ukazywały na tym telebimie, a tych utworów będzie ponad 20, drodzy Państwo. I mam nadzieję, że już od tego pierwszego utworu będą Państwo nam towarzyszyć i będziemy. Witam serdecznie. Patronatem to wydarzenie objął także wójt gminy Zamość, pan Ryszard Gliwiński. Witamy serdecznie pana wójta. I cieszymy się, że są z nami przedstawiciele wszystkich szczebli władzy samorządowej, przedstawiciele służb, wojska, straży. Są z nami kombatanci, są z nami harcerze. Witamy mieszkańców miasta, mieszkańców gminy Zamość, a także turystów. Drodzy Państwo, już za chwilę wybrzmi utwór Serce w plecaku, a kolejny, który zaśpiewamy wspólnie tak naprawdę, to Warszawskie Dzieci. Mam jeszcze taką małą prośbę do Państwa, aby nie bić braw pomiędzy tymi utworami. Zapraszamy do wspólnego śpiewania.
Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu i rozterce, i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej.
Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest to serce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szukasz. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Nad żołnierza nie masz pana, nad karabin nie ma żony. O dziewczyno ukochana, oczka twoje zasmucone. Tam po łące po zielonej żołnierz młody szedł na boje, a w plecaku miał czerwone Zakochane serce twoje. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest to serce, zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał z gotu, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Od piły dłuta młota dzielni, stolico synów swoich sław, że stoją wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych bram. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
I ujrzeć, jak do niej za młodych mych lat, jak do mnie, Warszawo, się śmiejesz. Ja wiem, żeś ty dzisiaj nie taka, że krwawe przeżyłaś już dni, że rozpacz i ból cię przygniata, że muszę nad tobą zapłakać. Lecz taką, jak żyjesz w pamięci, przywrócę ofiarą swej krwi. I wierz mi, Warszawo, prócz pioski i łzy, jam gotów ci życie poświęcić.
Obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali i najcięższych dział. Bez kiełków nasza skroń, lecz pęknie pocisk koń, bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń.
Bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, mocne serca, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Jasny świt się roztoczy, wiatr owieje nam oczy i odetchnąć da płucom i rozgorzeć da krwi. I piosenkę jak tęczę nad nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, trud i znój, po zwycięstwo my młodzi idziemy na bój. Granaty w dłoniach i bagnet na broni. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg w pyle, długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już trzeba nam iść. Granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Wojence ładnie, kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Lecą kule, lecą, lecą kule żwawo. Która cię dogoni, która cię dogoni, to zapłacisz krwawo. Która cię dogoni, która cię dogoni, to zapłacisz krwawo. Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, jeśli nie Leguna?
Twoje serce może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Dziękujemy raz jeszcze i życzymy dobrego wieczoru.